Cześć, jestem Karol Bocian, jestem pracownikiem umysłowym. Codziennie uczę się i zarządzam wiedzą. Mam na ten temat różne refleksje. Wysłuchaj tej i wykorzystaj w swoim życiu. Pogoń. Ze strony na stronę, z książki do książki, z filmu w film. W pośpiechu gonisz, w gonitwie uciekasz, w chwale zwyciężasz. Cel swój określ, na pytania odpowiedz, a najważniejsze z nich po co? Jakie korzyści są tego? Zwolnij i sprawdź. Popraw swój cel, wymierz jeszcze raz i do celu zbliżaj się. Lekcja z dzisiaj: nie uciekaj, lecz goń. Psst! Jeszcze jedna informacja. Poprawisz mi trochę humor, jak skomentujesz ten wpis, albo udostępnisz lub polajkujesz. W opisie są linki. Odwiedź mojego bloga albo kup coś ode mnie. Możesz kupić mi też kawę. Jeszcze raz, w opisie są linki. Odwiedź je. Cześć!